Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotuję przepyszne ogóry z przyprawą kebab gyros. Takie ogóry na już, bez zbyt długiego czekania. U mnie z przeznaczeniem na grilla, ale fantastycznie sprawdzają się jako dodatek do kanapek. Tak więc zacznijmy temat. Szkoda czasu na zbędne gadanie. Ogóry ścieram w paski. Ogórki starte. Tutaj mam gotującą się wodę. I te ogórki wkładam właśnie do gotującej się wody. Parzę przez około 30-40 sekund. Po tym czasie odcedzam, przelewam zimną wodą, czyli blanszuję. Takie ogórki zblanszowane, sparzone, nie tracą na swojej chrupkości, ale lepiej wchłoną smak. Tak więc działajmy. I tak jak powiedziałem, 30-40 sekund. I odcedzamy. Ogórki sparzone, zblanszowane. One zrobiły się miękkie, ale nie straciły na chrupkości. Czyli są idealne. I teraz pokroję pół takiej niewielkiej czerwonej cebuli. I cebulę kroję w piórka. I tutaj przed dodaniem do ogórów rozdrobnimy ją w dłoniach. I teraz mogę przygotować sos. Wlewam oliwę z oliwek. Do tego ocet jabłkowy. Wsypuję przyprawę kebab gyros, czyli składnik podkręcający smak. Ścieram jeden ząbek czosnku. Tutaj róbcie sobie, naprawdę takie sałatki są przepyszne. Nie dość, że ekspresowe w przygotowaniu, to jeszcze zdrowe. Wsypuję szczyptę pieprzu, tutaj dosłownie odrobinkę. I do przełamania tych smaków odrobinę miodu, powiedzmy pół łyżeczki. No i teraz pozostaje to wymieszać.
Soli już nie dodajemy. Jak wiadomo, przyprawa kebab gyros jest słona. I teraz dodaję do ogórów. No i pozostaje to dobrze wymieszać. I takie ogóry odstawiam na około 1 godzinę, to jest maks. I możemy zajadać coś tak fantastycznego. Te ogóry w smaku naprawdę smakują bajecznie. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego, smacznego, zdrowego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Będzie coś fantastycznego na grilla.